Przed nagraniem tego odcinka otworzyłem dokładnie każdą skrzynkę po parę razy, no i znalazłem pewną, która może naprawdę dosyć mocno oddać i chcę wam ją dzisiaj pokazać. Jest to, słuchajcie, skrzynka odtworzona, co ciekawe. Skrzynka odtworzona z CS-a i nazywa się Dreams and Nightmares Case. Kosztuje ona 16 zł i o co w niej chodzi? Chodzi w niej o to, że mamy szansę na dropnięcie Butterfly'a Gamma Doppler Emerald, który kosztuje prawie 70 tysięcy złotych. Także na początek chciałbym tą skrzynkę potwierać parę razy w trybie Jester Mode. Jak widzicie, kosztuje, patrz tu, na dzień dobry kosa, na dzień dobry kosa. No ja teraz poproszę tutaj Butterfly'a, nie? Będę naprawdę zadowolony. No ale pytanie, uwaga, czy poleci? Emerald, jest Emerald, ale to nie jest... Patrz tu, 7000 złotych na dzień dobry, nie? Ja pierdzielę. Dobra, mocno. Mocny początek, mocny początek, to mi się podoba. A jeżeli wy, widzowie, chcielibyście odebrać darmowe 2 zł na start oraz 10% przy doładowaniu, wpiszcie tutaj mój kodzik, czyli STAR przez 2i, no bo nie dość, że macie te benefity, które teraz wymieniłem, możecie wygrać ponad 2000 zł, ale zaraz powiem o tym więcej. Na razie skupmy się tutaj na naszej skrzynce, która oddała nam naprawdę nieziemski profit na początek. Parę razy sobie jeszcze ją otworzymy, no bo 700 zł wsadziliśmy i na dzień dobry 7000 do przodu. To oznacza, że możemy sobie jeszcze tutaj doinwestować lekko. Zaraz oczywiście trzaśniemy sobie jeszcze jakąś bitewkę na tej skrzynce. Kolejna kosa. Kolejna kosa. Ja pierdykam, nie? Dobra, patrz tu. Uwaga. Emeraldzik, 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 emeraldzik. No, dobra. Emeraldzik to nie jest, kurde. 1000 zł, lekki profit, ale i tak mnie to cieszy, widzowie, ponieważ jesteśmy naprawdę giga do przodu cały czas. Wiecie co, spróbujemy sobie, niech będzie na fast modzie, tak z 5 razy na fast modzie sobie spróbujemy otworzyć jak najbardziej. I zobaczymy, czy będzie chociaż kosa. Jest kosa, dobra, emerald, emerald, kolejna szansa i uwaga, emerald. Dziękuję bardzo, 2000 i to mi się podoba, kurde. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Mamy 12,5 tysiąca złotych. Otwieramy w takim razie jeszcze parę razy, bo myślę, że możemy teraz zresetować kolejkę, bo mówiłem, że otworzę jeszcze 5 razy, ale poleciała mi kosa, także liczę na jeszcze jedną kosę. Proszę, Emerald Butterfly, Emerald Butterfly, Emerald... To samo 7000! Kurde, co jest grane z tą skrzynką, no? Ej, dobra, to jest przemocne, widzowie. Ja pierdzielę, patrzcie, przecież mamy już 17,5 tysiąca złotych. Nie no, to jest, widzowie, glitch. To jest oczywiście... Mamy na stronce Probably Fair, więc wszystko jest losowe. No ale mam po prostu takiego farta, że ja nie wiem. Cały czas, widzowie, macie też dwa aktywne rozdania na stronce. Wystarczy po prostu wpłacać z moim kodem. Aktualnie minimalne doładowanie to jest 35 zł i dołączę was do dwóch konkursów na kosy, czyli możecie sobie nawet zgarnąć dwie kosy na raz. Ale jutro albo jutrze, pewnie może w poniedziałek, stworzę dodatkowych 5 konkursów, także naprawdę jest to zgarniać. A my teraz lecimy sobie na bitewkę.
Polecimy sobie, słuchajcie, widzowie, na bitewkę właśnie na te skrzynki, na ten Dream and Nightmares. O, właśnie tak. I chcę je dać na Jesterze, a niech będzie, damy sobie tak z 10 razy. 10 razy na 3 graczy. Tak nam oddało na razie w tym odcinku, że możemy sobie śmiało zainwestować. No i dobra, lecimy. Tutaj dodajemy bocika, tutaj dajemy bocika. No i widzowie, jak myślicie? Siądzie czy nie siądzie? No jak to siądzie, to będzie po prostu picobello, nie? Jak to siądzie, to będzie picobello, będę giga zadowolony. No i jak na razie mamy, słuchajcie, 9 skrzyneczek otwartych. Boże, jedną skrzyneczkę otwartą, ale niestety nic jeszcze nam nie poleciało, ale spokojnie, musimy się uzbroić tutaj w cierpliwość. Być może zaraz się coś tutaj pojawi, ja sobie rękawy podkasam, widzowie, bo jest, widzę tutaj potencjał naprawdę. Przed nami jeszcze w sumie 6 skrzyneczek tylko, także niedużo. Ale wystarczy to jedna koska, nie? Jedna koska, może nawet dwie koski, może ktoś, jakiś bot dropnie kosę, ja zaraz dropnę kosę, zobaczymy. Jak na razie, słuchajcie, widzowie, no cienko, jak na razie cienko, jeśli mam być szczery. Przydałoby się to jakoś kostką zarzucić, ale nic mi już nie zepsuje humoru po tym, co tutaj się wydarzyło na odcinku. Zaraz jeszcze wracamy na tą skrzynkę, bo chcę ją potwierdzać na Jesterze, bo naprawdę tyle kos oddaję, że mi nawet na off-streamie, jak te skrzynki testowałem, aż tak nie oddawała. No i niestety, niestety widzowie, przegrywamy, ale i tak jesteśmy naprawdę mocno do przodu. Otwórzmy sobie jeszcze zatem teraz parę razy tego właśnie, tą jeszcze raz skrzyneczkę. I dobra, jedziemy. Tylko czy na fast modzie? Kurde, dobra, to tak, otwieramy 4 razy na fast modzie, czyli jeszcze 2. Co tu było? Kosy, dobra. I jeszcze raz. Jest! Koska! Dobra, emerald, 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 emerald. Kurde, tam taki butterfly ładny przeleciał. No ale na zero. Ściągnijmy teraz w takim razie fast moda i otworzymy sobie, słuchajcie, doleć do kosy, doleć do kosy, doleć do kosy. Nie, teraz musi być, widzowie, moment, w którym wylosujemy sobie wyniki na skina z poprzedniego materiału, także widzowie, bierzemy ostatni film i spośród komentarzy, uwaga, 154 wygrywa sobie Y420. Gratulacje, mordko, średnio daję, za to teraz wygrywasz sobie skina, przynajmniej <laughs> oglądanie mojego kanału ci odda. No i dobra, masz elegancko trading, sobie zobaczymy, czy ja mam jakieś itemki, które mogę ci wysłać, mam nadzieję, że tak. Dobra, dobra, co ja tutaj mam? Ja sobie tutaj rozszerzę bardziej. No i jest, jest elegancko, proszę bardzo, tutaj taki ziomeczek teraz do ciebie trafia. No i super, składam ofertę, zaraz jak nagram odcinek potwierdzę, a wy widzowie zaraz poznacie, jakiego skina możecie wygrać w tym materiale, ale zanim to, słuchajcie, otworzymy sobie jeszcze właśnie parę razy tą skrzynkę. Powiem wam, że ona jest naprawdę prze, prze, prze mocna. Jak na razie Jesteśmy jeszcze cały czas do przodu, ale muszę wam powiedzieć, że też teraz troszkę w sumie straciliśmy. Bo zrobiliśmy bitwę, tutaj otworzyliśmy parę skrzyneczek, ale ja nie wiem końcowo, może ja wszystkiego nie sprzedałem, nie wiem. Otworzymy sobie, słuchajcie, jeszcze tak, no ja wiem, 2-3 razy na tym skrzynce, na trybie Jester Mode i słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze jakąś bitwę, no bo bitwa nam w sumie nie oddała. Bitwa nam nie oddała, nie dropnęła żadnej kosy z tego co pamiętam, więc wszystko jeszcze przed nami. Ale nie podoba mi się też, że tutaj mi jeszcze żadna koska nie chce polecieć znowu. Dobra, otworzymy sobie w takim razie... Jest kosa, jest kosa. Dobra, dobra, uwaga. Proszę emerald, dawaj emeralda. Da czy nie da, widzowie, da czy nie da, da czy nie da. Ile? Ile? Ja pierdzielę. Ile? Nie, to nie może być prawda. To nie może być prawda, co? Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, nie? 64 tysiące złotych. Najwięcej, najwięcej, ile poleciało mi kiedykolwiek na... Co? Nie wierzę w to, nie? Nie wierzę w to. Ja pierdzielę. Dobra, widzowie, powiem tak. W tym odcinku droższy skin dla was, jako że mi tak poleciało, macie do wygrania droższego skina, także jak chcecie wygrać takiego skina, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem, w komentarzu napiszcie, jaka była wasza największa wygrana na CSGO Skins. Ja pierdzielę, nie? Nie wierzę. Nie wierzę w to totalnie, co się tutaj odwaliło. Weszła nam, słuchajcie, kosa, na którą nawet nie liczyłem, tak szczerze, nie? Nie sądziłbym w ogóle, że mi poleci. 64, zobaczcie jak mało szans na to w ogóle jest, nie? Ja pierdzielę. Widzowie, nie prowadzę już dalej tego odcinka, kończę to. Jestem w tak ciężkim szoku, że nie wiem w ogóle Czy do mnie to dojdzie? Nie wiem, nie wiem, nie? Nie wiem w ogóle, co mam z tą kosą zrobić, czy mam to wypłacać, czy mam to sprzedawać. Ja pierdzielę mocno, ja się cały czerwony zrobiłem. Nie wierzę w to, nie? Największa wygrana zdecydowanie z takiej skrzynki, jeszcze skrzynka, przypominam, kosztuje 16 zł. W trybie Jester Mode kosztuje 200 zł. Ja pierdzielę, nie wierzę. Nie wierzę, nie? Dobra, kończę to, bo i tak już będę głupio gadał do końca. Żegnam się z wami, zostawcie łapeczkę w górę. Dobijmy, widzowie, 100 łapek pod tym odcinkiem. Żegnam się z wami, trzymajcie się, elo.